Tomasz Argasiński, Fundacja Czarna Owca Pana Kota. Będziemy rozmawiać trochę o prawach zwierząt, a trochę o takim analitycznym podejściu do tego tematu. Cześć.
Cześć, cześć.
Dla tych, którzy może nie znają jeszcze Fundacji Czarna Owca, fundacja zajmuje się zbieraniem danych dotyczących prawnej ochrony zwierząt i prowadzeniem takiej działalności analitycznej, sporządzaniem raportów, które pokazują rzetelne dane dotyczące tego, jak wygląda ochrona zwierząt w Polsce. Może zaczęlibyśmy od tego, jak na podstawie waszych danych można powiedzieć, że Polacy traktują zwierzęta.
Wiesz, to jest trudne pytanie, dlatego że nasze badania i raporty dotyczą takiego wąskiego aspektu tego, w jaki sposób my jako społeczeństwo traktujemy zwierzęta, a mianowicie tego, co polskie prawo uznaje za niewłaściwe, co uznaje za przestępstwo bądź wykroczenie wobec tych zwierząt, a mamy całą masę też zachowań i działań ludzkich, które wykraczają poza ramy ujęte w ustawie o ochronie zwierząt na przykład. I mam tutaj na myśli to, że wciąż akceptowalne i szeroko rozpowszechnione w naszym społeczeństwie jest oczywiście zjadanie zwierząt, ich hodowla i zarówno na futra, jak i na pokarm, polowania, czy są także prowadzone eksperymenty medyczne i inne na zwierzętach. W związku z czym tak naprawdę to, co wynika z naszych raportów, to jest tylko wąska, jak już powiedziałem, wąski fragment rzeczywistości, wąski fragment tego, co my jako ludzie czynimy zwierzętom. I jeżeli chodzi o to, w jaki sposób my je traktujemy, to też ma odbicie właśnie w ustawie o ochronie zwierząt, to znaczy ustawa jest jakimś emanacją takiej świadomości społecznej, bo jest w niej zawarte to, że dzielimy zwierzęta już na samym wstępie, to znaczy ustawa o ochronie zwierząt chroni jedynie kręgowca, czyli wykluczamy z tego kręgu ochrony prawnej całą masę innych zwierząt i w sumie widzimy to też w społeczeństwie, to znaczy mamy ogólnie rzecz ujmując taką większą sympatię do tych zwierząt kręgowych, w szczególności do ssaków bądź też ptaków. Natomiast w jakimś dużym stopniu nie podzielamy tej sympatii czy empatii nie posiadamy dla innych zwierząt, na przykład dla bezkręgowców.
Tutaj mamy taki niefajny podział właśnie już na wstępie. Natomiast idźmy dalej, widzimy też, że społeczeństwo generalnie jest może z każdym rokiem staje się nieco bardziej wrażliwe i dostrzega te zwierzęta jako byty, które posiadają jakieś własne interesy, które wymagają ochrony, zwłaszcza w czasie tego kryzysu ekologicznego, który jest naszym udziałem i w którym obecnie nie tylko Polska, ale cały świat, z którym Polska, nie tylko Polska, ale cały świat musi się zmierzyć. Więc gdybym miał odpowiedzieć na pytanie, jak traktujemy zwierzęta, to generalnie powiedziałbym, że wciąż traktujemy je przedmiotowo. To znaczy skupiamy się ciągle na eksploatacji zwierząt, a niewiele myślimy i mówimy o tym, by te zwierzęta absolutnie chronić, tak jak chronimy prawnie na przykład ludzi. Bo ta ochrona prawna ludzi jest, jakby to ująć, ochroną, która jest bezwarunkowa, to znaczy z samego faktu bycia człowiekiem przysługuje nam mnóstwo, mnóstwo praw. Natomiast nie mamy takiego zjawiska w przypadku zwierząt. Zwierzęta generalnie posiadają prawa o tyle, o ile są nam, nie wiem, nieużyteczne, to znaczy zwierzęta, które wykorzystujemy i eksploatujemy bardzo mocno, bardzo silnie, to znaczy zwierzęta hodowlane mam tutaj na myśli głównie, posiadają tych praw znacznie mniej, bo możemy je na wiele sposobów uśmiercać i wykorzystywać ich ciała. Natomiast większą ochroną będą się cieszyły w naszym społeczeństwie zwierzęta, które uznajemy za towarzyszące i które mają funkcję nieco mniej współcześnie utylitarną, jak na przykład psy i koty, i są to tacy typowi reprezentanci tych zwierząt, które w pewnym sensie i w cudzysłowie są uprzywilejowane w naszym społeczeństwie. Więc podsumowując to pytanie, no, widzimy, że prawo chroni wybiórczo zwierzęta i społeczeństwo też patrzy na zwierzęta, dzieląc je na te, które będą bardziej chronione i te, które są mniej chronione, albo te, które w ogóle nie posiadają prawnej ochrony.
W jednym z waszych raportów poruszaliście kwestię kar, jakie są stosowane wobec osób, które znęcają się zwierzętami. Jak to wygląda? Jak te kary są stosowane w Polsce?
No tutaj mamy pewien problem, bo generalnie zanim ukażemy <laughs> kogokolwiek za przestępstwa bądź wykroczenia z ustawy o ochronie zwierząt, to musi dojść do zakwalifikowania czynu jako czynu niezgodnego z ustawą, czynu zakazanego. I tutaj napotykamy się w ogóle, napotykamy na pierwszy taki wielki schodek, przez który bardzo trudno przejść, bo ustawa Generalnie zakłada, że przestępstwa wobec zwierząt, to znaczy przestępstwo znęcania się nad zwierzętami bądź nieuzasadnionego uśmiercania zwierząt można popełnić tylko i wyłącznie w zamiarze bezpośrednim, czyli sprawca bądź sprawczyni musi działać świadomie. Posłużę się przykładem, który pochodzi z akt sądowych. To znaczy sytuacja miała miejsce na posesji pewnego mężczyzny, na której znalazł się pies należący do innej osoby. Ten mężczyzna kopał tego psa, czym doprowadził do powstania dość poważnych uszkodzeń ciała, a w efekcie zgonu tego psa. I tutaj sytuacja, powiedzmy, osoby postronnej wydawałaby się jasna, to znaczy mamy sprawcę, mamy ofiarę i mamy bezwzględne cierpienie i efekt w formie zgonu tego zwierzęcia. Natomiast dla sądu, prokuratora czy policjanta ta sprawa nie będzie jasna, właśnie dlatego, że sprawca mógł nie działać w zamiarze bezpośrednim. I tutaj właśnie tak się stało, mianowicie pan, który skatował, mówiąc już wprost, to zwierzę, twierdził, że on wcale nie miał na myśli, właściwie nie chciał tego zwierzęcia skatować, on nie chciał mu uczynić krzywdy, on po prostu chciał się go pozbyć z posesji, a że nie miał innej możliwości, innego narzędzia, więc po prostu kopniakami go z tej posesji wykopał. Więc jakby zanim dojdziemy do karania, musimy sobie powiedzieć jasno, że droga osoby, która dokonuje czynu, w którym cierpi zwierzę, do sali sądowej, gdzie zapada wyrok, jest bardzo długa i też bardzo często, bo to są, jeżeli mówimy już o jakichś ilościowych wskaźnikach, większość spraw, które trafiają do policji bądź prokuratur z ustawy o ochronie zwierząt jest umarzana właśnie ze względu na nierozpoznanie znamion czynu zabronionego, bo najczęściej nie są to czyny wykonywane w zamiarze bezpośrednim. I teraz, jeżeli już mówimy o samym karaniu, no to mamy tutaj z tym też pewien problem, bo z naszego raportu sprzed 5 lat, który kontynuujemy, badania te kontynuujemy w tym roku i będziemy mieć też w przyszłym roku już świeże dane, być może one pokażą jakąś zmianę, ale stan sprzed 5 lat był taki, że większość kar, które były orzekane z tytułu przestępstw przeciwko zwierzętom, z ustawy o ochronie zwierząt, to były przestępstwa o niskiej, to były, przepraszam, kary o bardzo niskiej dotkliwości. To znaczy zazwyczaj zasądzano karę pozbawienia wolności w zawieszeniu, podkreślam. I dla osób niezorientowanych powiem, że jest to wyrok, który jest absolutnie niedotkliwy, bo jest tylko wyrokiem formalnym, który nigdy się nie odbywa. To znaczy dostaje się wyrok z sądu w formie pisma bądź oświadczenia sędziego na sali, że skazany został że ktoś został skazany na karę pozbawienia wolności, ale w zawieszeniu, czyli wyrok się de facto nie odbędzie. I problem tego typu karania jest taki, że jest absolutnie tego typu kary nie mają wymiaru resocjalizacyjnego. To znaczy podsądny, skazany nie ma poczucia, że czyn, który wykonał, do którego się dopuścił, jest czynem nagannym, bo tak naprawdę nie następuje nigdy kara. Miejmy nadzieję, że w ciągu ostatnich 5 lat ta kwestia się zmieniła, bo pojawiły się takie wytyczne, powiedzmy, a może bardziej rekomendacje, aby wymiar sprawiedliwości odchodził powoli od tych kar pozbawienia wolności w zawieszeniu na rzecz innych kar bardziej dotkliwych, to znaczy kar, które właściwie będą w jakimkolwiek stopniu dotkliwe. Bo jakby ta praktyka orzekania tego typu wyroków nie dotyczy tylko spraw z tytułu ustawy o ochronie zwierząt, ale generalnie była nadużywaną praktyką w polskim sądownictwie. My jako organizacja jesteśmy zwolennikami tego, by jednak stosować kary wolnościowe, ale bardziej dolegliwe, na przykład w formie grzywny bądź kontrolowanej pracy społecznej na rzecz zwierząt, które według badań okazują się być bardzo skuteczne, jeżeli chodzi o jakąś resocjalizację czy budzenie, o dziwo, w przestępcach, którzy dokonywali przestępstw przeciwko zwierzętach, jakiejś formy empatii bądź zrozumienia dla czynu, którego się dopuścili.
Czy w związku z tym monitoringiem tych kar były jakieś z waszej strony rekomendacje albo wnioski wobec prokuratur, sądów i policji?
Generalnie mamy problem z tym, że po pierwsze, czy właściwie ja już wspomniałem troszeczkę o tym wcześniej, mianowicie jest problem z tym, że przestępstwa z ustawy o ochronie zwierząt musimy popełniać świadomie, w zamiarze bezpośrednim i naszą główną rekomendacją, o którą walczymy już od lat, jest to, by zmienić ten zapis w ustawie o ochronie zwierząt tak, by przestępstwa wynikające z zaniedbania bądź nie będące efektem działania stricte nakierowanego na czynienie szkody zwierzęciu, na wywoływanie cierpienia, były również kwalifikowane jako przestępstwa z ustawy o ochronie zwierząt. I to jest jakiś taki postulat, który będzie miał bardzo szerokie konsekwencje, to znaczy będzie wprowadzał odpowiedzialność, która będzie rozszerzona także w dużej mierze działania, które dzisiaj są wykluczone spod takiej kontroli sądowej, mianowicie czy prawnej, mianowicie o hodowlę zwierząt, bo mamy tutaj oczywiście w hodowlach ten problem, że dążąc do maksymalizacji zysku, zaniedbuje się pewne potrzeby w sposób nienakierowany na bezpośrednią krzywdę zwierząt i widzimy w tym rozwiązaniu pewien ratunek dla tych zwierząt, by choćby w przypadkach zaniedbywania bądź niezapewnienia właściwych warunków bytowania móc wyciągać pewne konsekwencje wobec na przykład hodowców. Z kolei mamy też kilka innych rekomendacji dotyczących przede wszystkim jakby podnoszenia pewnej świadomości prawnej, bo okazuje się, że nie tylko społeczeństwo polskie ma jakby niedostatki wiedzy, jeżeli chodzi o działanie prawa, a w szczególności ustawy o ochronie zwierząt, bo jest to akt, nie będę ukrywał, akt troszeczkę skomplikowany i nie tak oczywisty, jakby mogło się wydawać. Ale przede wszystkim organy ścigania i sądy mają też problem z interpretacją, właściwą interpretacją ustawy o ochronie zwierząt. Dlatego bardzo ważnym postulatem z naszej perspektywy jest to, by prowadzić rzetelną i dogłębną edukację w zakresie ustawy o ochronie zwierząt i prawnej ochrony zwierząt, zwłaszcza wśród służb, mam tu na myśli organy ścigania i policję, w formie na przykład jakichś dodatkowych szkoleń bądź wprowadzenia także do programów toku nauczania takich obowiązkowych zajęć z tego zakresu.
Jakbyśmy odeszli na chwilę na drugą stronę tej, powiedzmy, barykady, to nawet na swoim przykładzie może możesz powiedzieć, co kieruje osobami, które decydują się na aktywizm na rzecz zwierząt.
Wiesz, to w moim przypadku było to tak, że to nie ja znalazłem aktywizm, tylko aktywizm znalazł mnie, albo inaczej, to nie ja szukałem zwierząt, nie ja decydowałem o tym, a zwierzęta mnie znalazły. Po prostu miałem w pewnym momencie styczność i myślę, że wiele osób podobnie ze zwierzętami, które w jakiś sposób otworzyły mi oczy na ich cierpienie, na ich potrzeby, na ich indywidualność i osobowość. I to był taki kamyczek, czy może iskierka, która właściwie powoli rozpalała jakiś taki płomień zainteresowania zwierzętami jako takimi. I spowodowała w dalszej perspektywie dojście do wegetaryzmu, a w końcu weganizmu, więc w moim wypadku, tak najogólniej rzecz ujmując, to, co przyczyniło się do stania się aktywistą prozwierzęcym, był przede wszystkim kontakt ze zwierzętami. I Podobnie ma wiele osób, a wiemy to stąd, że jako organizacja wydaliśmy też dwie publikacje dotyczące, albo w dużej mierze właściwie dotykające tej kwestii motywacji. Jest to książka pod tytułem Poza gatunek, która jest dostępna na naszej stronie czarnaowca.org, można ją pobrać i się z nią zapoznać. I książka Aktywizm prozwierzęcy, instrukcja obsługi. Tam z kolei też mamy wiele takich świadectw osób, które opowiadają o swojej drodze do aktywizmu. No ale gdzieś zazwyczaj, jakby chcieć to podsumować, zawsze gdzieś, albo może nie zawsze, ale bardzo często gdzieś u jakby zarania tej historii, tych osób, aktywistycznej historii, pojawiają się te zwierzęta jako podmioty, z którymi te osoby miały kontakt. Czyli tak naprawdę można wysnuć wniosek, że bardzo ważnym w rozbudzaniu nie wiem, takiego aktywizmu prozwierzęcego jest faktyczny kontakt ludzi ze zwierzętami.
No właśnie to chyba jest tak, jak powiedziałeś, że tego się nie szuka, to przychodzi samo jakoś, że ta wrażliwość na zwierzęta gdzieś tam nagle w człowieku się budzi. A w związku z tym, czy twoim zdaniem każdy, kto zajmuje się aktywizmem, musi robić rzeczy, które są jakoś związane z działaniem bezpośrednim w terenie, które mogą być niebezpieczne, czy to są rzeczy, które też można robić po prostu z domu zdalnie?
Czy to jest dobre pytanie, bo ja jeszcze jakby jestem z takiego, nie wiem, zaczynałem swoją, nazwijmy to, przygodę z aktywizmem prozwierzęcym wiele, wiele lat temu, kiedy jednak ten aktywizm miał zupełnie inny charakter niż dzisiaj, kiedy internet, czy kontakty przez internet, czy w ogóle takie wirtualność naszego życia była na dość niskim poziomie i wtedy zasadniczo nie było raczej alternatywy, to znaczy wszyscy działaliśmy gdzieś w tej przestrzeni fizycznej, najczęściej mając kontakty z innymi ludźmi. Natomiast dzisiaj mamy te narzędzia, które ułatwiają nam komunikację dzięki internetowi. Możemy sprawnie wykorzystywać w działaniach, w poprawieniu, nie wiem, funkcjonowania naszych organizacji, w których działamy bądź chcemy działać. Możemy też indywidualnie oczywiście jakoś działać w internecie i ja myślę, że mamy tutaj naprawdę bardzo duże pole do popisu i wiele organizacji ma też swoją specyfikę tej pracy zdalnej. My Oczywiście od dawna też już korzystamy z jakiejś zdalnego wolontariatu, bo dla wielu osób jest to dość korzystne, też ułatwia jakby nawiązywanie współpracy z osobami z różnych rejonów Polski, to znaczy nie musimy być, nie wiem, w Krakowie, Warszawie, Wrocławiu czy w innym dużym mieście. Możemy się przysłużyć sprawie, mieszkając poza tymi ośrodkami, a biorąc udział w działaniach rozmaitych organizacji. My korzystamy z pracy wolontaryjnej osób, począwszy od na przykład korekt tekstu czy pracy graficznej, aż po udział w projektach, które realizujemy. Ja wspomniałem dzisiaj o tym projekcie pod tytułem Mają prawa sprawdzamy. To jest projekt, który jest kontynuacją projektu sprzed 5 lat, w którym monitorowaliśmy pracę wymiaru sprawiedliwości i organów ścigania pod kątem realizacji zapisów ustawy o ochronie zwierząt, na podstawie której powstał raport, który też można znaleźć na naszej stronie, jak Polacy znajdują, tytuł raportu Jak Polacy znęcają się nad zwierzętami. Zachęcam do zapoznania się, bo to ciekawa lektura. I my w ramach bieżącej edycji tego projektu wykorzystujemy, współpracujemy właściwie z osobami, które monitorują media. I dla nas jest to bardzo cenna wiedza, to znaczy monitoring polega na tym, że wyszukują te osoby będące wolontariuszami informacji na temat przypadków znęcania się nad zwierzętami i tego, w jaki sposób one są przedstawiane, opisywane przez media, ale także co się z nimi dzieje dalej, czy sprawy trafiają do prokuratury, czy sprawy trafiają do policji, czy sąd wydaje wyrok, badają też, jakie są reakcje społeczne. Więc jakby jest to taka praca analityczna, która nie byłaby możliwa, gdybyśmy nie mieli dużej sieci wolontariuszy i wolontariuszek zaangażowanych w ten projekt, ale zupełnie zdalnie. Tutaj zwyczajnie ktoś śledzi internet, ktoś inny śledzi lokalną stację telewizyjną, ktoś inny śledzi stacje radiowe, więc jakby jest naprawdę sporo takich obszarów, w które można się zaangażować, nie wychodząc nawet z tego przysłowiowego domu, a które dadzą bardzo ważną, będą bardzo ważną pracą wykonaną na rzecz organizacji czy też zwierząt. I ja generalnie zachęcam do kontaktowania się z organizacjami, czy to z naszą, czy z innymi organizacjami, bo wiem, że po prostu zawsze jest potrzebowanie i zawsze każda organizacja znajdzie jakieś miejsce dla kogoś, kto będzie miał czas i energię, by działać dla zwierząt.
Zbliżając się trochę do końca, trochę już powiedziałeś o tym na początku, ale może trochę zgłębimy ten temat. No bo mamy w mediach coraz częściej, w ogóle w debacie publicznej coraz więcej przypadków, kiedy mówimy o jakichś sprawach dotyczących zwierząt. Tylko czy właściwie mówimy o prawach zwierząt, czy o prawnej ochronie zwierząt, czy to jest to samo, czy nie do końca?
Dobre pytanie, bo generalnie mam takie wrażenie, że media nie bardzo jakby i myślę, że to społeczeństwo też nie bardzo rozumie jakby to rozróżnienie między prawami zwierząt a prawną ochroną zwierząt, bo te terminy są, świadczy o tym to, że te terminy są używane wymiennie, a nie do końca oznaczają to samo. Ja wspomniałem na początku o tym, że jako społeczeństwo generalnie dzielimy zwierzęta na te, które chronimy i tych, które nie chronimy, albo te, które chronimy bardziej, i te, które chronimy mniej. No i to, co sankcjonujemy w ustawie na przykład o ochronie zwierząt bądź innych aktach prawnych, to jest dla nas prawna ochrona zwierząt, czyli tak naprawdę ograniczenia, są to ograniczenia, należałoby powiedzieć wprost, że są to ograniczenia w eksploatacji zwierząt, a nie ochrona zwierząt jako takich, czy na zasadzie podobnej do ochrony, jaką cieszą się ludzie na mocy tego, że są ludźmi, prawda? Myślę, że dobrym takim porównaniem jakby idei praw zwierząt jest idea, w świecie ludzi odpowiada im idea praw człowieka. To znaczy ona wychodzi z tego, że człowiekowi z samego urodzenia, z samego faktu istnienia jako człowiek przysługują pewne prawa, które są niezbywalne. Natomiast kiedy mówimy o prawnej ochronie zwierząt, no to mamy zazwyczaj na myśli to prawodawstwo, które w ten sposób taki niepełny, wybiórczy chroni zwierzęta do tego momentu, kiedy nie są one uznane za w jakiś sposób cenne, na przykład gospodarczo. Mam tu na myśli na przykład eksploatację zwierząt jako pokarm, bądź jako, nie wiem, futra, bądź wtedy, kiedy ludzie uznają, że pewien cel będący tak naprawdę jedynie ludzkim interesem zawiesza tą ochronę, jak na przykład w przypadku badań laboratoryjnych, naukowych, medycznych i innych na zwierzętach. Więc w tej debacie publicznej bardzo często dochodzi do takiego pomieszania trochę pojęć.
Ale też mam trochę wrażenie, że jest to często robione w sposób cyniczny, gdyż w świecie polityki, który nieustannie wpływa na naszą rzeczywistość, generalnie prawna ochrona zwierząt, czy nawet często prawa zwierząt są pewnym narzędziem, które jest wyjmowane po to, by prowadzić pewne rozgrywki polityczne i w związku z tym uważam, że, czy uważamy jako organizacja, że jakby ta różnica z punktu widzenia mediów jest niekoniecznie zawsze świadomie zacierana, ale bardzo często te pojęcia są wykorzystywane jako pewne narzędzia walki politycznej. I o tym musimy pamiętać, że gdy ktoś mówi o prawach zwierząt, nie zawsze ma na myśli akurat prawną ochronę zwierząt, bo może mieć zgoła coś innego.
Chyba nam się nie uda optymistycznie skończyć tej rozmowy, bo to chyba nie jest taki temat.
Chciałbym <laughs> powiedzieć coś optymistycznego, natomiast jakby może powiem tak, zmiany następują, ale ich tempo jest tak wolne, że być może zbyt wolne, by ta katastrofa klimatyczna, która i ekologiczna, która majaczy na horyzoncie, <laughs> nie przerwała tych zmian zaledwie na początku.
Dziękuję bardzo za poświęcony czas i za to, co robicie. Tomasz Argasiński, Fundacja Czarna Owca Pana Kota. Dzięki.
Dzięki, wielkie dzięki. Cześć.